Na pewno można powiedzieć, że to był mecz walki, bardzo dużo yy, wykluczeń, bardzo dużo takich sytuacji, yy, bardzo powiedzmy, że męskich. Yy, no i gdzieś tam to odzwierciedla, odzwierciedla wynik, ponieważ yy, no, był dosyć niski. Tutaj na pewno trzeba podkreślić yy, bardzo dobrą grę bram-, bramkarza z Mielca i, i, i tutaj yy, ukłony dla niego. No, popełniliśmy, wydaje mi się, za dużo błędów. Yy, no i pewne braki kadrowe, yy, no niestety były widoczne w naszej grze, także no, bardzo szkoda, ten mecz niestety nie ułożył się po naszej mis-, m, nie po naszej myśli i po prostu przegraliśmy to spotkanie, no i wracamy bez punktów do Lubina.
Znaczy na pewno chciałbym, żeby było przełomowe i żebyśmy w końcu e, przełamali tą złą pasę. Znaczy dzisiaj to zrobiliśmy, tak? Ale żeby w tej chwili kontynuować tą, e, tą pracę, którą zrobiliśmy, bo e, nie nastawialiśmy się na to, że to ma być piękny mecz, e, e, wyglądający cudownie, e, popełniając mnóstwo błędów. No, skoncentrowaliśmy się na tym, żeby być dzisiaj zespołem. I to nam się udało, bo e, praktycznie skorzystaliśmy z większości, z większości zawodników, którzy tak jak w zeszłym tygodniu w Opolu próbowaliśmy jakiejś rotacji i żaden, a żadna z tych rotacji nie przynosiła jakiegoś takiego względnego, e, względnego rezultatu. Tak tutaj dzisiaj każdy wniósł swoją cegiełkę, każdy z osobna do, do tego zwycięstwa. Naprawdę cieszy to, że e, punkty zostają w Mielcu po naprawdę długiej serii porażek. E, ja jako trener jestem naprawdę szczęśliwy i zadowolony z tego, co usłyszałem i na ławce od chłopaków, e, bo naprawdę momentami byli dojrzałymi piłkarzami ręcznymi przez to, co gdzieś tam mówili. Jeżeli podchodzi do mnie zawodnik, mówi: trenerze, to dzisiaj nie jest mój dzień w, w ataku, a, yy, ale pomogę w obronie, no to naprawdę czapka z głów, bo to jest... Yy, na, zachował się jak naprawdę bardzo, ale to bardzo dojrzały zawodnik. Znaczy uważam dzisiaj obronę, a obronę i bramka, to, by, to, to był klucz do, dzisiejszego, do, do, do dzisiejszego meczu. Tutaj Krystian wyszedł i naprawdę no, zaimponował nie tylko nam jako, jako sztabowi, ale, ale i, i, i chłopakom. Ja myślę, że tu skończył, jeszcze tych, jeszcze tych analiz nie widziałem, ale tak o, z obserwacji wydaje mi się, że skończył powyżej czterdziestu procent. Także Broniąc czterdzieści na czterdzieści procent, no nie można meczu przegrywać. Także to był klucz do, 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 do zwycięstwa. Na to się nastawialiśmy, na naprawdę agresywną, mocną obronę, a wtedy bramkarzowi też jest dużo łatwiej.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Mielca za walkę. Zawsze się tu ciężko gra na tym terenie. Gratuluję moim chłopakom, że po trzech słabych meczach, które przegrywaliśmy bez walki, dzisiaj pokazaliśmy charakter na boisku. Daliśmy serce, przypłaciliśmy to kilkoma urazami. Natomiast co zabrakło? No zabrakło tak z pierwszej, pierwszej lepsze zabrakło trzech karnych, które chyba nie rzuciliśmy, z tego co wiem, tak? Przegrywamy dwoma bramkami, nie rzucamy trzech karnych, nie? No to, to, to przede wszystkim zabrakło skuteczność, gdzieś tam sytuacje stuprocentowe, nie? Myślę, że sytuacje były do rzutów, a graliśmy, z, tak jak powiedziałem wcześniej, z charakterem, z chęcią wygranej, natomiast to na ten, na ten moment wygrała drużyna skuteczniejsza, czy lepsza, nie wiem, na pewno skuteczniejsza w swoich zadaniach.
Dzisiaj, dzisiaj pozostaje mi się cieszyć. W końcu przełamaliśmy tą niechlubną serię dla nas przegranych meczów. Wygraliśmy. Mam nadzieję, że to będzie taki kopniak w przód, żeby jednak w tej lidze zostać. Jeszcze podskoczyć parę miejsc do góry, bo stać nas na to, mamy mocną drużynę. Potrzebujemy po prostu tylko w siebie wiary i, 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 i głowa do góry i jedziemy dalej. To jest naprawdę fajny pozytyw, taki mecz, mecz walki, wygrany dwoma bramkami, super.
Mamy po raz kolejny Wiktorię Maksajdę w polu serwisowym. I dobra zagrywka, ale dobrze przyjęta też przez Patrycję Wardęgę. Jest Hanna Łukasiewicz i jest koniec tego pojedynku.
Łukasiewicz na obiegnięcie, atak z jednej nogi po skosie, piłka zmieszczona w boisku, a więc trzy do jednego. Zespół z Mielca okazuje się górą.
Nie? No jak widać, derby rządzą się swoimi prawami. Cieszymy się z tego, że wywozimy z trudnego terenu jeden punkt. Dla nas każdy punkt jest cenny na wagę złota, więc tym bardziej się z tego cieszymy i jesteśmy chyba jeszcze dalej w grze, żeby, żeby zdobywać punkty.